Za chwilę przeprowadzę przekonujący test. Czy istnieje niezawodny sposób oczyszczania wody z zanieczyszczeń? Dla bardziej efektownego wyniku dodajmy do wody substancje, które sprawią, że nie będzie ona nadawać się do picia. Zanieczyszczenie to odpowiada maksymalnemu zanieczyszczeniu, jakie mogłoby powstać w rzeczywistych warunkach. Przeprowadzimy proces oczyszczania za pomocą technologii odwróconej osmozy, z której korzysta aqueenapro. Chcę obalić mit, że ta woda jest martwa. Wiele osób przez pojęcie martwa woda rozumie wodę pozbawioną minerałów. W rzeczywistości po oczyszczeniu wody w procesie odwróconej osmozy woda nie jest pozbawiona minerałów, tylko bakterii, wirusów, metali ciężkich, radionuklidów, związków organicznych, nieorganicznych oraz substancji obciążających. Jest to korzystne, ponieważ wszystkie potrzebne nam minerały otrzymujemy z pożywienia, świeżych warzyw, owoców, orzechów, mięsa, drobiu i produktów mlecznych. Nie możemy pozyskiwać minerałów wyłącznie z wody. aqueenapro to jeden z najskuteczniejszych systemów filtracji wody na rynku. Dowiedzmy się wspólnie, jakiej wody pitnej potrzebujemy.